Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy Info. Jak zawsze do was wszystkich wielka prośba, zanim przejdziemy do konkretów, o zostawienie łapy w górę pod filmem. Dziękuję serdecznie, jeżeli kliknąłeś. Oczywiście lecimy z kuponem na dzisiaj, lecimy z promocją i kuponem bez ryzyka, czyli taką promką dla nowych graczy. Wysłuchajcie sobie, jeżeli nie macie konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmacher, a założyć to konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiam 50, tak jak teraz widzicie. A, to możecie sobie stworzyć pierwszy kupon za 57 zł, jeżeli nie wejdzie, wraca do was 5 dych i kasę można od razu wypłacić. Fajna promka dla nowych graczy, bo tym nie trzeba obracać, jak to często bywa, to nie jest w bonusie. Od razu kasę można wypłacić, więc odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, rejestracja to 2 minuty i można działać. Lecimy z zaproszeniem do naszej grupy facebookowej, ponad 74 tysiące użytkowników, link w opisie pod tym filmem, wskakujcie, bo dużo się dzieje. Oraz zapraszam na naszego Instagrama, oczywiście obstawiamy na Instagramie sporo treści, a co weekend konkursy, więc zapraszam do sprawdzania. A teraz lecimy z konkursem tutaj na YouTubeku, oczywiście 5 dych do wygrania, co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, właśnie ten kanał, ten czerwony przycisk tam na dole, zostawić łapę w górę pod filmem i w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Tottenhamem a Dynamem Zagrzeb. Dodatkowo dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujemy do 21, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. No i lecimy z typami. Tottenham po ostatniej porażce z West Hamem złapał wiatr w żagle i już w meczu z Wolfsbergerem poprzedzającym te derby zagrali dobre spotkanie, wygrywając 1-4. Ostatnie starcia Kogutów to 3 zwycięstwa w lidze i aż 9 strzelonych goli. Dynamo Zagrzeb na własnym podwórku oczywiście nie ma sobie równych. Tutaj są liderem, jednak o mistrzostwo muszą jeszcze powalczyć, bowiem przewaga nad drugim miejscem nie jest jeszcze bezpieczna. O ile we własnej lidze idzie im świetnie, tak w Europie może być już trochę gorzej. Zarówno Totki, jak i Dynamo w pierwszym meczu play-offów, jeżeli chodzi o Ligę Europy, pewnie pokonali swoich rywali. Teraz jednak dla ekipy z Zagrzebia rywal może być nie do przejścia. Tutaj gospodarze są faworytem i to po ich stronie stoi jakość piłkarska i jeśli dodać do tego ostatnią formę, to ciężko sobie wyobrazić inny wynik niż wygrana Tottenhamu i taka jest nasza propozycja na ten mecz. Arsenal z kolei wybiera się na gorący teren do Grecji. Kanonierzy mają spore problemy z utrzymaniem formy w tym sezonie, co sprawia, że przeplatają dobre mecze z tymi słabszymi. Ostatnio potrafili wygrać z Leicester, no aby w następnej rundzie zremisować 1-1 z Burnley po kuriozalnej bramce, jaką stracili. Olympiakos jest pewnym liderem w greckiej lidze i są na dobrej drodze, aby wywalczyć mistrzostwo. Ekipa z Pireusu jest bardzo groźna na własnym stadionie. W 13 meczach w lidze stracili tylko 3 gole, strzelając ich aż 35. Również w pierwszej rundzie Ligi Europy zagrali fantastyczne zawody z PSV Eindhoven, wygrywając 4-2, czym tak naprawdę no wypracowali sobie awans do następnej rundy. Tutaj nie będzie to łatwa przeprawa dla Arsenalu, który jest faworytem dwumeczu. Niemniej goście potrafią i mają kim atakować i choć popełniają błędy, to są w stanie strzelić chociaż jednego gola na greckiej ziemi. Olympiakos u siebie jest mocny i też zapewne poszukają swoich szans. No stawiamy tutaj na both team to score i tak wygląda nasz kupon. Od razu przypominamy, jeżeli założycie sobie konto w Betclicu z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, to możecie zagrać pierwszy kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca was 5 dych i możecie je wypłacić. Na dzisiaj to było na tyle. Dzięki, że oglądaliście do samego końca. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, linki w opisie pod tym filmem, zachęcam do brania udziału w konkursie. Trzymamy kciuki za kupony, słyszymy się niebawem. Dobrego dnia, nara.